Kochani, tytuł tego nagrania to Dojrzałość to, kochani, nie wiek, to konsekwencje, które bierzesz na siebie. I tak naprawdę, co oznacza wejście w dorosłość, tak? Jakie decyzje kształtują tak naprawdę nasz charakter? To takie bardzo przesłanie moje z tego pięknego miejsca, bo jestem w Białym Dworze. Bardzo fajna, jak widzicie, tutaj restauracja, tutaj taka chata po prostu grillowa. Zobaczcie sobie, tak? Bardzo to jest po prostu tutaj piękne, urokliwe miejsce, ale nie o tym. Ważne jest to, kochani, że w zasadzie to nie musisz wiedzieć, kim chcesz być, tak? Ale musisz wiedzieć, kim po prostu nie chcesz być. I to jest takie po prostu przesłanie, które myślę, że po prostu mi towarzyszyło w życiu i wielu ludziom towarzyszy. Natomiast bardzo ważne jest to, żebyście sobie zrozumieli, że tak, nie musisz wiedzieć, kim chcesz być. Musisz wiedzieć, kim nie chcesz być. Także musicie, kochani, wypisać po prostu, jakich wartości nie chcecie przekazać swoim dzieciom, tak, przekazywać trzecim osobom, bo to po prostu jest bardzo ważne, a zarazem musi być z wami, kochani, spójne. Pozdrawiam.